Witam, z tej strony Mazda 380. Dzisiaj wam pokażę 5 sposobów. A nie, znaczy się 5 tego, 5 typów graczy PCD. I jesteśmy z Mortim, czyli Mikusiem.
Bing chilling.
No, oczywiście jak widzicie, wyłysiał trochę przez te parę miesięcy odcinków. Więc dawajcie lajki, żeby przestał być łysy. <laughs> Okej, no to oglądajcie odcinek, inaczej Mikuś już nigdy w życiu nie będzie miał włosów i zostaje do końca życia łysolem.
Dokładnie.
Subskrybujcie.
No więc dokładnie, subskrybujcie i lajkujcie.
Jedziemy sobie normalnie do pracy. Tutaj nie wiem, czemu on trąbi, jakiś pirat, jeszcze mi tu miga światłami. Nie wiem, o co mu chodzi. Dobra, może zjedziemy na pobocze. Jakiś normalnie pirat. Zniszczył mi zderzak, nie no. Proszę pana, co pan robi? Co pan robi?
Bing chilling.
Ale proszę pana, dlaczego pan we mnie wjeżdża? Proszę pana, dlaczego pan we mnie wjeżdża?
Bo tak.
No i to jest oczywiście pierwszy typ gracza, czyli no w skrócie człowiek, który nie umie jeździć. Proszę pana, proszę, żeby pan nie wjeżdżał w mój samochód.
Dobra, już. Proszę. Dobra.
Okej, jedziemy sobie. Właśnie wyjeżdżaliśmy sobie z Bobrowiczek.
Czekaj, wypadłem.
Jedziemy sobie do Bobrowic z Smardzewa. Powinni tą drogę ewidentnie naprawić. Trzeba zwolnić aż do 50, bo taka dziurawa normalnie. O, tutaj jakiś BMW. O! Nie no, jakiś normalnie pirat drogowy. Jak on jeździ. O! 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 Ale wariat. Normalnie jakiś drifter. Jedziemy sobie właśnie do Ziszewa.
Jedź w miarę wolno, żebym mógł cię złapać, okej?
Okej, jedziemy sobie do Rzeszewa, spokojnie.
Bam, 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 bam.
70 na godzinę, nie wiem czemu tak wolno. Za mną jedzie jakiś maluszek. Widzę.
Czekaj tutaj, czekaj tutaj i na mój znak ruszysz.
Policja! Policja!
O, ale prędkość.
Jedziemy sobie spokojnie do mojego domu Malechowa. O, policja tutaj stoi. Ej, czekaj, policja tu stoi, nie rób tego! <laughs> Ja nie mogę. Ale stanęła sobie policja. To jest gaśnicą po łbie.
<laughs> Ej, ale fajne. Mam prywatny tego pachołek. Wiesz?
No to jest bardzo deszczowa pogoda, jadę sobie do Sławina. Zostało już niewiele drogi. Nie no, jadę do Masławic, pomyliłem się. Tutaj zwalniamy 50. Tutaj jakiś tir normalnie, o. Jedziemy sobie do Masławic. 50 na godzinę. Bardzo wolno. Bo boję się, że deszcz, bo poślizgnę się na drodze. Wow, wow, co to było?
Ja skończę robotę.
Ej, Mikusiu, Mikusiu.
Co?
Pojeździmy razem samochodami?
Nie.
Dlaczego nie?
Bo grinduję na tirach.
Ale weź, nie grinduj.
Nie.
Dlaczego? Na co ty w ogóle zbierasz?
Na pieniądze.
A po co ci potem będą te pieniądze?
Bo kiedyś w końcu muszą dodać transita.
Ej. Więc to było tyle na ten odcinek. Widzimy się w następnym. Mam nadzieję, że się spodobał i cześć.
A. Cześć.
Oh man. To się wy...
Czekaj, to się wytnie, jeszcze raz musimy spróbować.